Cześć, tu Kasia Bielecka. W tym odcinku wykonamy sobie cztery ćwiczenia na mięśnie brzucha. Będą to ćwiczenia na macie, które będziemy wykonywać sobie w trzech seriach po dziesięć powtórzeń lub y, w czasie trzydziestu sekund. Możecie je także wykonywać w domu. Zapraszam. Kładziemy się na macie na plecach i staramy się zrobić taką kołyskę. I teraz w tej pozycji przez trzydzieści sekund staramy się przenosić ciężar do tyłu, do przodu, ale nie kładziemy y, stóp na ziemi. I teraz drugie ćwiczenie, zatrzymujemy się w tej pozycji, spinamy mocno brzuch i tak samo trzymamy sobie trzydzieści sekund. Wytrzymajcie jeszcze przez chwilę, jeszcze ostatnie dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I kładziemy się na macie, ręce sobie układamy wzdłuż tułowia, staramy się odcinek tutaj lędźwiowy jak najbardziej przykleić do maty. Podnosimy całe nogi wyprostowane i opuszczamy sobie nad matę, zatrzymujemy nad matą i podnosimy z powrotem do góry. I wykonujemy sobie dziesięć takich powtórzeń. Już pewnie po tych trzech ćwiczeniach czujecie trochę brzuch, ale wytrzymajcie jeszcze chwilę. Jeszcze ostatnie kilka powtórzeń. I ostatnie dwa. I teraz ostatnie ćwiczenie. Będzie to ćwiczenie na piłce, czyli deska na piłce. Jeżeli na przykład wykonujecie te ćwiczenia w domu i nie macie możliwości skorzystania właśnie z takiej piłki, to możecie także sobie wykonać na ziemi, na macie. Staramy się napiąć mocno brzuch i pośladki i trzymamy sobie trzydzieści sekund.
Jeszcze trochę. I to są wszystkie cztery ćwiczenia. Teraz robimy sobie dwie trzy minuty przerwy, tak aby sobie troszkę odpocząć. I potem kolejno wykonujemy znowu te cztery ćwiczenia i tak zrobimy sobie trzy serie.
Po takiej krótkiej przerwie przechodzimy z powrotem do tych samych ćwiczeń, czyli tak samo robimy wszystkie cztery ćwiczenia po kolei. Kładziemy się, robimy sobie kołyskę i przenosimy ciężar. Pamiętamy, aby nie kłaść stóp na ziemi i tak samo trzydzieści sekund, jak wcześniej. I zostajemy w takiej pozycji, spinamy mocno brzuch i trzymamy trzydzieści sekund. Teraz już przy drugiej serii jest trochę ciężej, ale wytrzymajcie jeszcze, bo już jesteśmy w połowie. I kładziemy się na macie, ręce wzdłuż tułowia, przyklejamy tutaj odcinek lędźwiowy, unosimy nogi do góry i opuszczamy, zatrzymujemy sobie nad matą. I pamiętajcie, żeby właśnie ten odcinek Wam się tutaj w trakcie ćwiczenia nie odklejał. Tak samo dziesięć powtórzeń. I ostatnie dwa. I przechodzimy sobie do ostatniego ćwiczenia na piłce lub na ziemi. Zależy od tego, jaką macie w danym momencie możliwość. I ostatnie ćwiczenie trzymamy sobie znowu trzydzieści sekund. Mocno spinamy pośladki i brzuch.
I ostatnie dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa i jeden. I tak samo dwie, trzy minutki przerwy, odpocząć i zabieramy się za ostatnią serię.
Zaczynamy sobie ostatnią y, serię tych ćwiczeń, czyli ponownie kładziemy się na plecach, robimy sobie kołyskę i ponownie trzydzieści sekund. I przy trzeciej serii już, ja przynajmniej już czuję dość mocno ten brzuch, ale jak już dotrwaliście do tego momentu, to wykonajcie sobie jeszcze tą ostatnią, żeby później pojawiły się fajne efekty. Jeszcze chwilę wytrzymujemy i zatrzymujemy się w takiej pozycji i tak samo trzymamy sobie trzydzieści sekund. Oddychamy na spokojnie i kładziemy się na macie. Nogi proste w górę i opuszczamy. dziesięć powtórzeń, przypominam. I ostatnie ćwiczenie na piłce przed nami, czyli już prawie mamy zrobiony cały trening i trzydzieści sekund trzymamy sobie deskę, spinamy mocno brzuch i pośladki. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I na tym sobie zakończymy dzisiejsze ćwiczenia. Dajcie znać w komentarzach, jak Wam się podobał taki trening, czy chcecie takich treningów więcej. Zapraszam Was też do subskrybowania mojego kanału, gdzie pojawi się w najbliższym czasie, myślę, że dużo fajnych odcinków i do zobaczenia.